Specjalnie na życzenie użytkownika Paradox Camera oto lista moich, jak się w sumie okazało, 15 filmów, na które najbardziej wyczekuję tego roku. Oczywiście nie ma to żadnej kolejności, na który film wyczekuję bardziej, na który mniej. Po prostu tak je zapisałem i tak jest. Oczywiście nie wszystkie filmy się na tym znalazły, bo już kilka mi uciekło, jak chociażby Pod pijanym aniołem Smarzowskiego już jest w kinach, więc tego filmu nie ma. Oraz kilku, które jeszcze nie mają premiery. Także bez przeciągania zaczynam. Pierwszy film, Obrońcy Skarbu. Jest to kolejny film w reżyserii George'a Clooney'a. George Clooney, Matt Damon, John Goodman, kilku jeszcze dobrych aktorów. Clooney udowodnił już kilka razy, że zna się na reżyserii, więc wyczekuję i zobaczymy, co to będzie. Kolejny film to Interstellar Christophera Nolana. Prawdę powiedziawszy, po Incepcji, trylogii Batmana biorę wszystko w ciemno Nolana. Pomysł bardzo fajny, jest podróże w czasie i przestrzeni, takie różne rzeczy. Może być bardzo ciekawy, więc wydaje mi się, że to będzie dobry film. Kolejny, Magic in the Moonlight. Jeżeli nie słyszeliście, jest to film, którego reżyserem i scenarzystą oczywiście jest Woody Allen. W Woodym Allenie zakochałem się ponownie, gdzieś mniej więcej w okolicach Wszyscy mówią kocham cię. <laughs> Śmiesznie w ogóle zabrzmiało. I od tej pory, czy to był właśnie ostatni film Blue Jasmine, czy to był Północ w Paryżu, po prostu jest świetnie, przynajmniej oczywiście dla mnie, dlatego to jest kolejny film, na który wyczekuję. Kolejnym projektem jest Sin City, The Dame to Kill For. Długo czekałem, naprawdę, zresztą wy pewnie też, na kolejną część. W końcu się doczekałem, doczekaliśmy. Niedługo wejdzie do kin nowy film Roberta Rodrigueza oraz Franka Millera, warto podkreślić. Jest Mickey Rourke, jest Clive Owen, jest praktycznie rzecz biorąc cała obsada, którą znamy z poprzedniej części, więc może być fajowsko. Na miejscu kolejnym nowa wersja Robocopa. Jestem wielkim fanem oryginalnego Robocopa Paula Verhoevena. Chyba nikogo nie muszę przekonywać. I jestem bardzo ciekaw, co zrobili tym razem. Ostatnio te nowe wersje tak jakoś niespecjalnie się udaje, mam nadzieję, że tym razem będzie fajniej. Nie wiem, czy pojawi się Peter Weller, nie ma o tym wzmianki, a bardzo byłoby fajnie, by tam jakiś epizodzik zrobił, może tak jak Stanley, przechodni albo coś, nie wiem. Jest Miguel Ferrer. Grał w oryginalnym Robocopie, gra też tutaj, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jako że jestem fanem komiksów, takowych filmów też nie mogę zabraknąć. Na miejscu kolejnym Kapitan Ameryka. Pierwszy film nie rozczarował, mam nadzieję, że teraz będzie fajnie. Tym bardziej, że ma być i Czarna Wdowa, jeszcze kilka innych postaci się pojawia, które znamy już z uniwersum Marvela, więc to będzie, mam nadzieję, to, co tygryski lubią najbardziej. Kolejny film to produkcja w reżyserii Wally'ego Pfistera. Pewnie faceta nie kojarzycie, ale dość powiedzieć, że do tej pory to był operator Chrisa Nolana, czyli Incepcja, Batman, wszystkie te filmy, przy wszystkich nich pracował. Ten film nosi tytuł Transcendencja.
Tak naprawdę zbyt wiele o tym filmie nie wiem. Poza tym, że jest Johnny Depp, Morgan Freeman i jest tematyka, która mi jak najbardziej odpowiada, ale czasami trzeba zaryzykować i pójść w ciemno. Kolejny komiks, kolejna odsłona Marvela, czyli Spider-Man 2. Jamie Foxx, Paul Giamatti, rewelacyjny Paul Giamatti, Bezdroża były świetne. Zobaczymy, jak sobie poradzi w roli złego charakteru. Może będzie ciekawie. Kolejnym filmem jest Gone Girl w reżyserii Davida Finchera, rola główna Ben Affleck. Fincher jak dla mnie jest w kratkę. Naprawdę ma przebłyski geniuszu, ma filmy beznadziejne. Mam nadzieję, ostatni film był świetny, mam nadzieję, że tym razem też się nie zawiodę. Trzeci komiks na mojej liście to X-Men. Przeszłość, która nadejdzie. Nic dodać, nic ująć. Czekam, aż Wolverine przeniesie się w przeszłość, która potem będzie przyszłością, która się podmienia. Nieważne. Wiecie, o co chodzi, dlatego ten film musiał się znaleźć na mojej liście. Kolejny film to Zmierzch Planety Małp. Kontynuacja hitu sprzed kilku lat. Biorąc pod uwagę, jak się do tego zabrali, poprzednia część naprawdę była dosyć ciekawa. Mam nadzieję, że tutaj tego nie zabraknie. No gorzej nie może być niż w filmie z Markiem Wahlbergiem, więc oczekuję tylko samych pozytywów. Kolejny projekt, na który wyczekuję i w sumie szkoda, bo to jest trzecia część i wydaje mi się, że będzie zwieńczenie trylogii, jest film Niezniszczalny 3. Oczywiście Niezniszczalni, no wiadomo, tam to wszyscy się pojawiają, chociaż tak naprawdę do tej pory mi się wydaje, że brakuje jeszcze Stevena Seagala, ale on ma inne zapędy, trochę polityka i tak dalej. To, kto się tam pojawi, nie muszę mówić. Gibson, Harrison Ford, wszyscy, których znamy do tej pory. Będzie niezła rzeźnia, mam nadzieję, w stylu lat 80., czyli Komando, Rambo, Kobra powraca. Oczywiście nie mogło zabraknąć również filmu pod tytułem Pompeje w reżyserii jednego z moich ulubionych reżyserów, chociaż ostatnio trochę, trochę przegina z Resident Evil i Trzech Muszkieterów też była porażka, czyli Paula W.S. Andersona. Jestem ciekaw, bo powiem tak, Żołnierz, Ukryty Wymiar, Obcy kontra Predator, pierwszy tak naprawdę Resident Evil i Death Race w swoim gatunku są filmami dobrymi. Jeżeli nie bardzo dobrymi, to przynajmniej dobrymi jak dla mnie. Zobaczymy, co zrobi z Pompejami. Jeżeli nie spieprzy tego tak jak Trzech Muszkieterów, to powinien być fajny film. Przedostatni film to Teenage Mutant Ninja Turtles. Może się Wam podoba ten pomysł, może nie. Ja się na tym filmie wychowałem, na kreskówce tym bardziej. Ciekaw jestem, co Michael Bay zrobi. Może to spierniczyć pokazowo, aczkolwiek jeżeli nie pójdzie za bardzo w stronę Transformerów, tylko powiedzmy skupi się na tym, żeby to zrobić troszkę lepiej, solidniej, no to może być całkiem fajny film. No i ostatni film, na który czekam, to Guardians of the Galaxy. Tego filmu nie mogło być zabraknąć. Tak naprawdę komiksu nie znam w ogóle. Jedna rzecz, może nie jedna, ale jedna z wielu rzeczy, które mnie przekonuje do tego filmu, to jest Michael Rooker.
Dzwonią dzwony? Nie dzwonią. Pewnie nie pamiętacie faceta, a jest to świetny aktor, charakterystyczny, jakbyście go zobaczyli. Może na przykład, co możecie pamiętać, Szczury z supermarketu. Taki film, który dawno, dawno temu nakręcił Kevin Smith. Ogólnie facet fajną, jak dla mnie robi robotę, bardzo charakterystyczny aktor i mam nadzieję, że film zapowiada się rewelacyjnie. Będzie też ciekawy. Tak więc wygląda moja lista 15 filmów. Którego filmu zabrakło? Pewnie, że tak, mnóstwo filmów zabrakło. Wiele filmów się nie pojawia, jak już mówię, z czysto technicznych powodów, ale będę miał na nie oko i będę patrzył. A wy co myślicie? Jakich filmów brakło? Cokolwiek będzie było, piszcie, komentujcie i może w sumie razem stworzymy fajną listę filmów, które warto oglądać w roku. Zobaczymy. Tymczasem widzimy się już niedługo. Na razie.